Widzowie. W sumie to siema. No w tym filmie pokażę wam moje niesamowite umiejętności, którymi rozwalę Setiego. Znaczy, nie umiem trafić bota, ale to nieważne. Dobra, piszcie, gdzie mam następnym razem lecieć, tylko nie jak jest zadupia. Albo dobra, to na bota lecę. No dobra. Pokażę wam w tym filmie moje niesamowite umiejętności, dzięki którymi wywalę się za zero. Może nie. Mam nadzieję, że nie. I postaram się was rozśmieszyć. No dobra. Wiem, że mało mówię, tylko po prostu nie mam co mówić, więc będę czasami cicho, ok? Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Czekajcie chwilę. Dobra. Ponownie jestem już. O, dobry start nawet. Pic. Obiecuję wam, że następne filmiki będą lepsze. Przynajmniej się postaram. O kurde. O, jednak szczęście mi dopisuje. Legendarna pompa, epickie rękodzieło. Ciekawe co jeszcze. Dobrze. O, kolejna Nuka Cola. Ja to jednak mam szczęście. No. YouTube jednak faktycznie dopisuje przy nagrywaniu. Co to jest pistolet krzemienny? Co to jest? O kurde!
Dobra. Postaram się, żeby najlepsze filmiki, żeby te filmiki były jeszcze lepsze. No, ale wiem, że nie jestem za dobry w Fortnite'a. No, ale ten pistolet fajnie dodali. Napiszcie, jaki chcielibyście jeszcze u mnie zobaczyć content. No, Fortnite'a i Robloxa mogę jedynie nagrywać. I FIFA czasami. Teraz obecnie lecę na Nitrodrom, żeby wziąć od niego medalion. Wynajmuję bota dlatego, że ma autonamierzanie i po prostu wiem. O! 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 Fajnie. O kurde! Dobra. Jeden zabity. Fu. Co jest, kurde? No nie ma go. Dobra, to trudno. Oho. Dobra. Wziął medalion? Ja pier... Serio mi. Dobra. Jakbyście chcieli więcej filmów, no to piszcie po prostu. Ja czasami nie mam czasu na takie, no, rzeczy. No to wróci, on to wróci. On to wróci, no pułapka na niego. On to wróci. Dobra?
No, dobra, nic nie ma. No, zajebał mi medalion. Fajnie. Czego jest? Dobra, no to po prostu teraz bierzemy jakiś samochód i zaraz wyjdziemy z tej dziury, bo tutaj już nic nie ma. Do zlutowania. Serio? Ja jestem jednak tutaj już nie mam szczęścia, fajnie. No gdzie jest jakiś... O, do takich lasów będę opylał. Dobra, no to teraz tak, bierzemy sobie oto, to jest... Dobra, tu jest... Nie! O Boże. Ja sobie... No dziwnie się czuję, szczerze mówiąc, na YouTubie, bo mam 11 lat. Z czego nie mam doświadczenia z YouTube'em. Więc no nie jestem dobrym YouTuberem. Już nie wiem, czy w ogóle... Dobra, jest tam! Jest tam! No to teraz idziemy, proszę Państwa. Gdzie byśmy mogli polecieć? Dobra, to lecimy na skręcone slajdy. Nie jestem za dobrym youtuberem, tylko dlatego, że... Dwóch. Sojusz? Nie! O kurwa! Przepraszam. Aha. Dobra, nie umiem grać. I no to... Jeszcze dzisiaj coś nagram. Obiecuję. No to bye bye.